I pyk. Stop. Tak? Czyli skręcanie to trochę praca nóżkami, tak? Dokładamy, dodajemy gazu nóżkami. Pyk, pyk. Tak jest. Dobrze. Teraz tak, co do kierowania jeszcze służy? Czym kierowałaś, jadąc na Pegasus? A jak to się nazywa? Wo? Wodza, tak, to są wodze.
Wojtek, ty masz kask jak żołnierz normalnie.
I zatrzymujemy?
Taki hełm masz na głowie, co?
Tak jest, stój albo brrr. Dobra. I łapiemy wodze, żeby były równe.
Na dużym koniku.
Tak. Tak.
Tamta sobie ogon założyła za dwa.
Tak. Rączki.
Ogon, a to nie widać, muszę ja... O, ona się drapie po pupie.
Rączki równo. No i dokładamy nóżkę.
Co?
Widzisz, jak rusza tyłkiem?
I. Jakbyś nawet jeszcze na gucie mogła wsiąść. Tylko nie pochylaj się do przodu, staraj się siedzieć głęboko.
No i się drapie i...
Kiedy są za krótkie wodze, możemy troszeczkę je
O, widzisz?
Trzymaj się mocno, trzymaj się.
wypuścić. Tak? I jedziemy. I piętka. Nie, nie, nie. My nie idziemy za Pegazem. Musimy kierować, bo Temida zaraz skręci, pójdzie sama. Uwaga, skręcamy w prawo, czyli prawa ręka, tak? Prawa ręka, a która noga? Lewa, tak? Mocno lewa noga. Tak jest. Prawa ręka i lewa noga. Ta rączka jest luźno, tak? Jeździsz na rowerze? To jak skręcasz w prawo na rowerze? Ciągniesz prawą, tak? A lewa jest luźno. O właśnie.
Dzień dobry.
I rączki równo, równo, równo jedziemy po przekątnej, jedziemy, jedziemy i skręcamy w
No to ty Wojtka nagrywasz czy Maję?
Obydwoje.
lewo. Pilnuj go. Tak.
Wow, Wojtek, ja bym tak nie umiała.
Ha. A masz się czego złapać, a my nie mamy, nie? Tak? I teraz uwaga, na trzy, cztery zatrzymujemy się. Rączki do siebie. Mocno do siebie. Tak jest.
Widzisz, Mati, jak
Choćby człowiek nie chciał, to by się te dzieci
Ona musi
jeździ?
na konie
dostać sygnał na przyszczep, tak?
No.
Na klapy.
Ja nie, myśmy się już długo przymierzali właśnie, żeby z nim jechać, bo tam, tam gdzie Łukasz mieszka, w tej miejscowości.
Tu. I dostać na ten. Dobra. Ruszamy.